Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Mamy dzisiaj sobotę, kolejny dzień pański, weekend, a więc dużo radosnego czasu, w którym możemy odpocząć. Dzisiejsze słowo mówi jakby o dwóch rzeczach. Najpierw mówi historia Abrahama z listu do Rzymian o tym, że to jest człowiek, który uwierzył nadziei wbrew nadziei, a potem mamy Ewangelię, w której Pan Jezus mówi, że mamy się niczego nie bać. Co to znaczy uwierzyć nadziei wbrew nadziei? Łatwo nam przychodzi wierzyć wtedy, kiedy wszystko się układa, kiedy wszystko jest po naszej myśli, kiedy nawet Pan Bóg wpisuje się w nasze pragnienia, w nasze oczekiwania. Trudniej jest wtedy, kiedy Pan Bóg przychodzi i mówi: ok, jesteś starym dziadkiem, ale będziesz miał syna, będziesz człowiekiem, który będzie ojcem. Fajnie. Tak się dzieje każdego dnia. Bóg do nas przychodzi i mówi: słuchaj, ty widzisz beznadzieję, ty widzisz niemożliwość, a ja widzę możliwości. Ja widzę sytuacje, z których możesz wychodzić wbrew temu, co czujesz. To bronienie wiary, o której mówi Pan Jezus w Ewangelii, wcale to nie muszą być prześladowania zewnętrzne. Myślę, że częściej chodzi o te prześladowania wewnętrzne, o te głosy wewnętrzne, które mi mówią: bez sensu jest wierzyć, szkoda się męczyć, po co w ogóle się trudzisz i tak dalej. Znamy tę historię. Łącząc te dwa zdania, myślę, że chodzi o to, żebyśmy w końcu zaczęli wierzyć Jezusowi, będąc chrześcijanami, a nie sobie i swoim odczuciom, a nie swoim brakom i małościom. A więc niech ta sobota będzie takim dniem, w którym będziemy próbować wierzyć wbrew temu, co często mówi nam nasza głowa, nasze serce, nasze doświadczenia i zranienia. Życzę powodzenia, miejcie dobry, słoneczny dzień, dzień, w którym będziecie poznawać siebie, ale też Pana Boga, który jest w nas, który jest dobry. Szczęść Boże, do widzenia i dobranoc.